Szczęść Boże, kochani, witam serdecznie w naszych rozważaniach o Eucharystii. Dzisiaj pora, aby zatrzymać się nad dwoma ostatnimi elementami obrzędów wstępnych, jakimi są chwała na wysokości Bogu i modlitwa zwana inaczej kolektą. Ale chciałbym najpierw zacząć od takiej refleksji, że chyba każdemu z nas jest jakoś bliskie doświadczenie strachu. Boimy się egzaminu, boimy się starości, boimy się śmierci, lękamy się o nasze dzieci, o utratę pracy. Więc staramy się być jakoś zapobiegliwi, ostrożni. Oczywiście nic w tym złego, jeżeli nie tracimy proporcji pomiędzy sprawami tego świata i wieczności. Jezus jednak zwraca naszą uwagę, abyśmy uważali. I z pewnym wyrzutem mówi, jak to możliwe, że jesteście tak bardzo zapobiegliwi i przewidujący, gdy chodzi o sprawy doczesne, a jednocześnie tak lekkomyślni, tak lekceważący sobie sprawy dotyczące wieczności. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. I dalej mówi Pan Jezus, nie bójcie się. I stawia nam bardzo ważne pytanie. Czy ty wierzysz w Jego władzę nad światem i historią? Jest właśnie taki moment we mszy świętej, gdzie tę prawdę o potędze Boga, o Jego władzy nad światem możemy dosłownie wykrzyczeć. To jest właśnie hymn Chwała na wysokości. Przepiękna modlitwa. Od jedenastego wieku jest nieodłącznym elementem każdej uroczystej mszy świętej. To jest przede wszystkim modlitwa uwielbienia, gdzie zdania się piętrzą, dosłownie popychają jedno drugie. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. W trzeźwej, powściągliwej liturgii rzymskiej jest to jeden z nielicznych tak emocjonalnych tekstów. Modlący się nim człowiek jest jak zakochany, który próbuje oddać swoją miłość poprzez różne słowa i jakby każde z tych słów było jakoś za małe, aby właśnie do końca tę miłość wyrazić. Jak powiedziałem, ten hymn jest czystym uwielbieniem.
Dziękujemy Bogu za to, że jest, że jest Bogiem, że jest Bogiem z nami i Bogiem dla nas. I w tym momencie nie zajmujemy się sobą, naszymi sprawami, prośbami. Chcemy po prostu wyrazić naszą miłość, wejść całym sobą w głębie misterium spotkania z Bogiem, który nie ma ani początku, ani końca, który przekracza ten świat. Jedna z prefacji mszalnych podpowiada nam następujące słowa modlitwy. Chociaż nie potrzebujesz naszego uwielbienia, pobudzasz nas jednak swoją łaską, abyśmy Tobie składali dziękczynienie. Nasze hymny pochwalne niczego Tobie nie dodają, ale się przyczyniają do naszego zbawienia. No tak, rzeczywiście, Pan Bóg spokojnie poradziłby sobie bez naszej czci. Uwielbienie Boga jest nam potrzebne, nie Jemu. A dlaczego jest nam potrzebne? Bo, na, bo właśnie ma nam uświadomić, co jest najważniejsze. Mamy szansę odkryć prawdę, że wielkość każdego z nas nie wynika ze sprawowanych funkcji, piastowanych urzędów, tytułów, ale rodzi się z wybrania i miłości tego, który nas stworzył, odkupił i nieustannie uświęca. Ostatnim elementem obrzędów wstępnych jest kolekta. Po skończeniu hymnu Chwała na wysokości Bogu, albo w dzień powszedni po akcie pokuty, kapłan najpierw ze złożonymi rękami mówi: módlmy się. Wszyscy razem z kapłanem modlą się przez pewien czas w milczeniu. Potem kapłan rozkłada ręce i odmawia modlitwę. Ta modlitwa ma ściśle określoną strukturę. Składa się jakby z czterech części. Najpierw jest anakleza, wstęp, takie odniesienie się do Pana Boga. Potem jest anamneza, czyli wspomnienie. Wspomnienie wielkich tajemnic dzieł Boga, które dla nas uczynił. Potem następuje epikleza, czyli prośba skierowana do Pana Boga o potrzebne dary. I wszystko wieńczy doksologia, czyli skierowanie modlitwy do Boga w formie trynitarnej, do Boga w Trójcy Świętej Jedynego, skierowana najczęściej do Boga Ojca przez pośrednictwo Jezusa Chrystusa w jedności Ducha Świętego. Ale wróćmy do tej ciszy. Po tych słowach módlmy się. To jest czas na zebranie w myślach wszystkiego, z czym przyszliśmy na Eucharystię. Dlatego właśnie ta nazwa, kolekta, z łacińskiego zbierać. Bo właśnie w tej modlitwie kapłan zbiera wszystkie intencje i sprawy, z którymi przychodzimy.
Podczas tej modlitwy jest właśnie ten, ten gest podniesionych rąk, on się jeszcze wielokrotnie podczas Eucharystii pojawi. Ten gest znamy już ze Starego Testamentu, kiedy Mojżesz modlił się z podniesionymi rękami podczas bitwy z Amalekitami. Jak długo Mojżesz trzymał ręce podniesione do góry, Izrael miał przewagę. Gdy zaś ręce opuszczał, miał przewagę Amalekita, czytamy w siedemnastym rozdziale Księgi Wyjścia. Co ten gest oznacza? To jest gest otwartych, pustych dłoni. Właśnie wyraża, że wszystko, co mamy, o co prosimy, zawdzięczamy Panu Bogu. Zatem pamiętajmy, cóż mam, czego bym nie otrzymał. Warto o tym pamiętać w codzienności. To jest lekarstwo na pychę, która w taki czy inny sposób zagraża przecież każdemu z nas. Wszystkiego dobrego życzę. Szczęść Boże.